Dobra, no pierwsze wrażenie, słuchaj, jeszcze nie zaglądaliśmy do środka. Otwieramy naszą...
Ściera je.
Kurwa, weź się uspokój. Cześć, ja jestem PRZEMX0, jesteśmy w Gliwicach i będziemy dzisiaj nagrywać kolejny odcinek z serii Najgorsze versus Najlepsze. Dziś będziemy testować pizzę w Gliwicach. Na początek pojedziemy do najlepszej pizzerii i później pojedziemy do najgorszej i zobaczymy, jak smakuje, porównamy. Nie pozostało nam nic innego, jak jechać do pierwszej, najlepszej pizzerii w Gliwicach. Znajdujemy się już przed najlepszą pizzerią w Gliwicach. Jest to pizzeria Tito Tito. Ma gwiazdek 4,5. Jest to średnia z 1300 ocen tutaj na Google'ach. Nic lepszego nie znaleźliśmy. No ogólnie w Gliwicach jest mało pizzerii. Widząc opinię typu moim zdaniem chyba najlepsza pizza w Gliwicach, gdy się lekko przypali. 5 gwiazdek gość dał, więc no kurde, no musi być dobre, nie? Dobijacie o urozmaicone karty menu i fajne desery. Także mamy tutaj nie tylko pizzę, ale i różne desery i jakąś bogatą kartę menu. Nie pozostało nam nic innego, jak iść teraz do najlepszej pizzerii, zamówić pizzę i dzisiaj, tak jak wspomniał jeden z widzów, będziemy testować bardziej rzetelnie, ponieważ będziemy starać się zamówić tą samą pizzę w obu pizzeriach, żeby to fajnie porównać. Nie tak jak było poprzednio, że tutaj wzięliśmy taką, ale tam wzięliśmy siaką. No. Także no, lecimy do pizzerii. Znajdujemy się już właśnie w najlepszej pizzerii w Gliwicach. Zamówiliśmy właśnie pizzę, taką najprostszą salami. No i oczekujemy na nią. W międzyczasie już nam tutaj przynieśli oliwy oczywiście. No tak jak ostatnio wspominaliśmy, brakowało nam oliwy, dzisiaj jest w dużej ilości, także bardzo fajnie. No i oczekujemy.
Jesteśmy już po najlepszej pizzy w Gliwicach. Jest ona dość porównywalna z tą z Częstochowy. Pamiętacie, testowaliśmy pizzę z domu pizzy i wina. Tutaj jest coś właśnie podobnego. Mamy i pizzę, i wina do wyboru. Jest taka szafka, gdzie są wina, karta, menu faktycznie bardzo bogata. Są i desery, i kawa mrożona, i inne po prostu kawy, i do tego jeszcze makarony. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o samą pizzę, była ona bardzo, bardzo dobra. Jest to taka typowa pizza włoska na cienkim cieście. Mieliśmy oczywiście, tak jak już wspominałem, w lokalu oliwę nareszcie. Mogliśmy sobie polać kawałeczki. Po prostu było, naprawdę. Jestem mega zadowolony. Dodatkowo obsługa bardzo miła. Chodzili, pytali się, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko smakuje. Obsługa na wysokim poziomie. Polecam bardzo serdecznie restaurację Tito Tito.
A teraz lecimy do czegoś, co nie będzie polecane raczej.
Jest... No nie będzie polecane, no. <laughs> Będzie słabo, coś czuję, no nie wiem, no, też duży wybór nie był, ale zobaczycie zaraz, gdzie będziemy, bo będziemy niecały kilometr dalej, ponieważ już znajdujemy się na miejscu, a ta pizzeria jest już za nami. Jest to pizzeria Piwniczka, ma tylko 3,4 oceny. Trudno było znaleźć najgorszą tutaj pizzerię, bo niestety była tylko jedna strona w Gliwicach, ale to jest takie
Znaczy umówmy się, 3,5 na 5 to nie jest źle. Tylko jest po prostu najgorszą.
właśnie... Tak, jest tutaj najgorsze, to jest najgorsza ocena, najgorsza średnia, ma ocenę 3,4 na 1000 opinii.
Nie jest najgorzej.
Tak średnio bym powiedział, średnio. Ale po komentarzach i po ocenach, no nie jest tak dobrze.
Już tak dobrze nie jest.
Tutaj pan nasz jeden kolega napisał: brak słów na pizzę, ser, szynka, pieczarki. Dostaję sam ser z szynką, nie? A margarita z tuńczykiem była jak pizza z tuńczykiem, gdzie wyraźnie mówiłem ser z tuńczyk, a nie ser. Ser tuńczyk, że ser, a nie ser?
<laughs> Co? Ogólnie to jesteśmy dzisiaj bardzo zmęczeni. Wczoraj były moje urodziny i jeszcze dochodzimy do siebie.
Gratulacje. <laughs> Gratulacje.
Gratulacje.
No i jakaś Oliwia dała nam jedną gwiazdkę, napisała: jeszcze rok temu wystawiłam opinię pozytywną, czyli się popsuło bardzo. A to jest opinia z 5 dni temu, kurwa.
Kurde.
6 dni temu. Sosy nie dotarły. Aha, to było zamówienie na odległość. Pizza ujdzie, głodny wszystko zje. No. Ogólnie widzę, że ludzie narzekają na czas oczekiwania bardzo dużo. Obsługa pizzerii porażka, kelnerka zostawiła <laughs> dużo do życzenia i <laughs> gotowe jedzenie po prostu odgrzane. Już lepiej kupić mrożonkę z marketu. No jest grubo, jak widzicie. No, ostatnie opinie są to tak naprawdę po jednej gwiazdce. Jedna tu wśród tych ma 5 gwiazdek. W gustach się nie dyskutuje, tak? A my zaraz sprawdzimy nasz gust. Także udajemy się do najgorszej pizzerii w Gliwicach. Lecimy. Ogólnie jesteśmy już po odebraniu naszej pizzy. Wzięliśmy pizzę salami z pizzerii Piwniczka. W sumie to wygląda, jakby było w piwnicy, to się nie dziwię, że tak się nazywa.
Tam śmierdziało w ogóle.
Ogólnie śmierdzi, capi, wszystko zadymione.
Wszystko jest zadymione, dosłownie.
Macie teraz przebitkę, jak jest tam wszystko zadymione, po prostu no.
Czy tego aż tak nie było tam widać, ale naprawdę było szaro.
Tak, naprawdę, jak się tam przechodziło od kuchni, ja pierdolę, ten odór to był straszny.
Cały czas jakieś drzwi skrzypiące w tle, jakieś, nie wiem, uderzanie, bicie kotletów.
Tak, drzwi skrzypiące.
Czekaliśmy bardzo krótko.
Może czekaliśmy krótko, bo to jest taka mała pizza i to ją wzięliśmy mogli, wiesz, oni ją mogli wrzucić gdzieś obok, nie?
Właśnie, mała pizza, 22 cm.
Wzięliśmy taką małą, bo mówimy, kuźwa.
Ej, a co jeżeli to jest jakaś odgrzewana pizza, w sensie była zamrożona i teraz ją po prostu...
No wiesz, no, bardzo możliwe. Dobra, no pierwsze wrażenie, słuchaj, jeszcze nie zaglądaliśmy do środka, także to jest pierwsze wrażenie.
Zobaczmy.
Otwieramy naszą. Ja pierdolę.
Nasrane jest tej... W sensie ja kojarzę, że salami musi być na górze.
<laughs> A tu jest w ogóle salami?
Ej, co się z tym sosem tutaj stało?
Ej, gdzie jest salami?
Ej, co jak co, ale my się śmialiśmy, że to nie salami, zapomnieli to kleić. <laughs>
Gdzie jest salami?
Ogólnie czekaliśmy 9 minut na tą ścierę.
Ale sam co to próbuj, Nie mogę na to patrzeć, czekaj, ja muszę ochłonąć. Ej, w ogóle ten zapach jest taki trochę dziwny. Znaczy nie jest jakiś, wiesz, tragedii nie ma.
Musieliśmy nagrać. Nie wiem, czy to jest oregano, to zielone. To się strasznie mocno daje. Mam... O, zobacz, znalazłem kawałek salami! Tutaj jest. To jest margarita czy kurwa salami?
No, wzięliśmy pizzę salami, a jest...
Nie wiem.
No jest grubo, nie?
Zobacz, salami mi zostało, <laughs> wziąłem sam sos pomidorowy. Próbuję ściery.
No, <laughs> spróbuj.
Nagrywaj mnie.
Gowaneczek spróbuj ściery. <laughs> Uwaga. Jakie dobre. <laughs> No, jakie pyszne. Rzucił w ogóle ścierą. Jak tam ściera, stary?
No sam mam spalniznę.
Ściera jak cholera, kurde. <laughs> No.
No, w sensie ten ser nie ma smaku. Najgorszy jest chyba ser. Mówiłem zacząć od najgorszej, to bym sobie jeszcze pojadł dobrą, teraz od... Nie. Spróbuję samego sosu pomidorowego, chcę zobaczyć, czy to jest ostry koncentrat.
No to dawaj. Jak tam twój koncentrat?
No, jest taki. Nie jest może tragiczny, ale ogólnie spróbuję sobie później samego ciasta, to zobaczysz, jak to jest. To jest najgorsze ciasto, jakie jadłem w życiu na pizzy. Naprawdę. Teraz przebić, oddaj.
Teraz ja próbuję ściery. Ej, mnie to odstrasza strasznie.
Jezus Maria. No tak, zobaczcie, jak się ciągnie serek pięknie, zobaczcie. Tak się ciągnie, że się nie chce ciągnąć i zostaje w miejscu, a wyciągasz samo ciasto. Ja pierniczę. No dawaj.
Coś tu jest nie tak z tym.
No widzisz, bo to zostaje, widzisz to.
Czekaj.
Zobacz, ser odlatuje. Dawaj.
Jest, kurde. Dobre. <laughs>
Ale gumowe, ja pierdolę.
No. Spróbuj sobie samego ciasta.
Ale czuć spaleniznę.
Stary, spróbuj sobie samego ciasta. Stary,
Czekaj, ja najpierw przegryzę, bo...
to jest najgorsze ciasto, jakie jadłem na pizzy. Kupiona pizza zamrożona jest lepsza. Przecież się upieprzył tym sosem obsranym.
Kurwa, jakie spalone, ja pierdolę.
<laughs> No fuck. Dobra, ja tego nie wiem. Spalenizna na palcach.
Jest bardzo nieciekawe.
Kurwa, ściera jedna.
Kurwa, weź się uspokój.
Pierdolę. Kurwa, nawet psu to bym, broń Boże, nawet ptakom bym tego nie dał. Ścierwo. Nie na to się zgadzałem, jak mówię, że jedziemy do Gliwic, chłopie.
No.
Nie mówcie, że marnujemy jedzenie, bo to się nie nazywa jedzenie.
Ja bym tego nawet psu nie dał, wiesz?
Patrz. Dobra pizzunia. Jaki jest mój werdykt, możecie spytać. Taki kurwa. Jakie to było niedobre. Nie, ale tak szczerze, dobra, może nie wyzywając już.
No było, no.
Nie, naprawdę, ta pizza była po pierwsze ciasto, po drugie ilość sera i jego jakość, która była tragiczna. Salami, który nie wiem, że był z 3,5 kawałka na całą pizzę.
Można, ja myślałem, że tego tam nie ma, bo ja widziałem sam ser.
I ten sos pomidorowy. Bleh.
Straszny.
Masakra.
Wracamy.
Wracamy.
Przyszedł czas, żeby podsumować dzisiejsze dwie pizzerie. Pierwsza pizzeria najlepsza, faktycznie była najlepsza. No wszystko tam grało, tak? Ta pizzeria była bardzo porównywalna z tą pizzą z Częstochowy, Dom Pizzy i Wina. Ale jednak Dom Pizzy i Wina jest lepszy.
Very nice. Dalej pozostaje numero uno.
Dalej, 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 dalej numero uno, dokładnie. To się sprawdziło, tak? Opinie się faktycznie sprawdziły. No ogólnie obsługa, wszystko, jedzenie było mega, menu bogate naprawdę bardzo. Przede wszystkim też czysty lokal, nie? Czysto, schludnie.
Z miłą obsługą.
Byłem w toalecie, też było czysto, także... Drugi lokal. No pozostawiał wiele do życzenia. Kuchnia zadymiona, ogólnie obok kuchni jak były te stoliki, to wszystko było zadymione, okropnie capiło i śmierdziało, skrzypiące drzwi.
Śmierdziało.
Ogólnie Kubaneczek mówi, toaleta jak rzeźnia wyglądała.
W sensie wszystko pokryte takimi białymi kapelkami jak w rzeźni dosłownie.
Tak.
Jedyne, gdzie ta pizza miała prawo istnieć, to w śmietniku, bo była tragiczna.
Ocena 3,4 wskazuje na dosyć średnią pizzę. Niestety ta pizza średnia nie była średnia, była fatalna.
Ale ona nie była średnia.
Totalnie fatalna. Zresztą sami widzieliście, jaki kloc nam tutaj przyszedł. Odcinek dobiegł końca. Jeśli wam się podobało i chcecie nas zobaczyć w innych miastach, ponownie w tym, zostawiajcie łapeczkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Tutaj macie czerwony przycisk subskrybuj. Klikajcie sobie taki czerwony przycisk tam na dole. Pamiętaj, chcecie widzieć w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa, pu!